Witamy w pierwszym odcinku sobotniego odcinka serii Gacha Life i zapraszamy do oglądania. Dziewczyny przyszły do szkoły, lecz zobaczyły coś dziwnego. Nie no, to akurat rzadko, ale to rzadko się zdarza, ale też nie jest tym, co widziałam. To też jest całkiem normalne. Hania zawsze maltretuje Piotra, ale za to rozmowa chłopaków przykuła ich uwagę. Ej, Mike, wiesz, w kim się kocham? W Mie. W Mie. Mie. A ja kocham Maję. Tylko nie mów tego nikomu, a szczególnie Mai. Jeszcze nie chcę jej tego uznać.
Mówi, że kiedyś zostawił głowę w szkolnym autobusie.
What the hell? Typie.
Boję się, że jeśli
Mike, od razu to jej wyznaj.
Rozumiem.
Przecież to jest taka miłość się zdarza raz i raz.
Kiedyś miałem piękne rogi. Bałam się, że je zniszczę, więc trzymałem je w pudełku.
Wracając do dziewczyn, były mega zszokowane, że
Nie przygląda pani, pani nie pluje. Radzę robić to częściej. Tylko musi pani włożyć ubranie, które nie jest zapajdane przez gołębie.
Mii, dosłownie brat, jest zakochany w jej najlepszej B F F.
Robiłam wszystko, żeby odstraszać ludzi.
Ale w sumie mogliśmy się spodziewać w filmie w sumie ze szkoły?
Myślałem, że kiedy będę sam, lepiej mi się nie martwić. Teraz, kiedy jestem sam, wcale nie jest fajnie. Czasem go żaluję, czasem mnie drażni.
Jakby serię odcinków ze szkoły?
Wolę być w towarzystwie. Co robisz sam w świąteczny wieczór?
Jakby co, to jestem lektorem.
Wpadłeś w tarapaty?
Nie wiem dlaczego, ale dobra. Pa! No, to w sumie jeszcze nie pa, ale tą scenę trzeba zamienić.
Zrobiłeś coś złego. I to nie jedno.
Paju! W końcu dziewczyny powinny rozegrać plan. Ale Mia dalej była zszokowana, no więc taka mina jej pozostanie po prostu. Przez dwa odcinki będzie miała tą minę, od razu oznajmiam. A Maja postanowi jakby pocałować Majka. Nie martwcie się, aż tyle miłosnych scen nie będzie. Uwierzcie. A więc nie wiem, o co chodzi, ale pa.
Pan Duncan przekaże wszystkie pieniądze szpitalowi dziecięcemu. O północy.
Hej Maja, jak tam u ciebie? Jestem ciekawy. Ale co ty robisz, Maja? Czemu mnie schyliłaś?
E, e, co, co ty zrobiłaś?
Czmychnęliśmy z pudła.
I na tym momencie, kochani widzowie, kończymy. Możliwe, że jutro zrobię drugą część tego odcinka, ponieważ po prostu nie miałam za bardzo pomysłu, jak to zrobić, ale już jutro możecie oczekiwać o dziewiętnastej odcinka drugiego. Bye!